Dobry wieczór wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z One Piece Odyssey. W tym odcinku będziemy szli przez jaskinię. Jakie piękne papugi. Nie, to papuga. Zobaczcie, ma, sk ma skrzydła. Jak dla mnie to papuga. Robin się nie zna. Chociaż to chodząca encyklopedia. Galaretkowa skała. Luffy powinien ją ugryźć.
よっと。
Jest i skrzynia.
ちょっと見て、あれ宝箱じゃない？
Jak jest skrzynia, to jest i nami.
こ んないかにもな洞窟にわざとらしい宝箱なんてできすぎた話で怖くねえか？ブーイ、なんでもう開けてんだよ。
これはアクセサリー？
ずいぶん古いもののようね。
Okej, czyli akcesoria zwiększają statystyki. Okej, wszystko kumam, kumam, kumam. Małe klejnoty plus piętnaście do uników. Odznaka do defa. Czyli na przykład co, mogę jej dać dwa małe klejnoty? Mogę jej dać dwa małe klejnoty. Odznaka jest duża, dobra. Odznakę do defa damy najtwardszemu ze słomkowych. Pamiętajcie, że gdzie jest skarb, tam jest i nami.
あそこ何か光ってる。
あれ、俺たちから抜け出たキューブじゃねえか？
この距離じゃよくわからねえな。
Nie no co ty, to jest świetlik, Usopp.
取りに行こう。
Jak postacie będą gadały, będę starał się wtedy milczeć, żeby nie zagłuszać dubbingu. Ale ja czasami lubię sobie coś bardzo skomentować.
この橋、まさか崩れたりしねえよな。
O, błyszczy. To już wiadomo, co się stanie. Jak Usopp coś powie, to na pewno się to stanie.
W końcu Usopp to Bóg, co przewiduje przyszłość.
うわあ、橋が壊れた。
戻る道を探さねえとな。てめえはおとなしくしてろ、マリモ。余計道に迷っちまうだろうが。ええ。
Coś chyba zapomniałem.
喧嘩し とる場合か。
Dialogi się nie zgadzają.
今は道を探すのが先でしょ。まったく。
O, psia wiewiórka.
なんだ、でっけえタヌキだな。
Ona wygląda...
タヌキじゃねえだろ。
こいつ俺らを
道を開けるつもりはねえようだな。
邪魔すんならぶっ飛ばす。
Nie wiem, jak chcę ją znokautować, jak nie ma mocy.
けどなんだってこいつら急に。
俺たちの縄張りに入った奴らは許さないって言ってるぞ。何よ、ちょっとくらいいいじゃない。
ナミ、私たちは橋も崩しているし、ちょっととは言えないわ。
そんなこと言ってる場合か。
やるぞみんな。こんな奴らに負けてられっか。
A przez to, że jest przyspieszona walka, ich usta się nie zgadzają z ruch ust z ruchem. Dobra, tu szybko. Wymiana. Cyk, cyk.
やっと俺の出番か。
Będę na pewno zabić. To jest jak gra w kamień, papier, nożyczki. Sanji jest kamieniem. O, kamień bije prędkość, która jest pewnie nożyczkami. Luffy jest kamieniem, bo jak inaczej, mordercza wiewiórka. On ma, wygląda jak połączenie wiewiórki i psa z... z Hanny-Barbery, kiedy były takie stare bajki.
情けない姿を見せちまったな。
粋なことするじゃねえか。
ここが正念場だ。
狙いは外さね。
当たれ。邪魔だ。
間違ってもレディーに手出すんじゃねえぞ。待ってろ。マナーがなってねえな。さあ、ディナーの準備に取り掛かるとするか。
O, skrzydło z nietoperza z brązu.
サンジ、飯。
Lepiej, żeby go nie jedli.
力が戻ってきたな。
Akurat nietoperze były przez ostatnie lata pechowymi istotkami.
力 が戻ってきたみてえだ。
力が戻ってくるのがわかるわ。
俺の体は
Więcej poziomu, jej!
モーさん、島キロです。
あの島なの。ここ止めろ。なんでだよ、上陸しねえ。
島に近く嵐ね。
黙って闘病しろ。監視を。
O, biedny piesek. Bez przesady, tu są kółka, rąby i więcej kółek. Nic ciekawego, żeby obserwować kolumnę. Jest i, jest i kostka! Kostka Horadrimów.
これって飛んでいったキューブじゃない？
どうすりゃいいんだ？
食えばいいのか。あんまりうまそうじゃねえけどな。あ、お、あ、なんだ。
あ？
うわ、あ、
Odzyskałem moc, a przynajmniej małą część jej. Jakieś techniki.
急に体が軽くなったな。
不思議ね。能力の使い方も思い出したわ。
ひひひ、思い出した。さっきはなんでできなかったんだ。
A proszę. Obszar działania efektu jest ograniczony, używaj jak najczęściej. Wróć do wejścia. Dobra, jako że most popsuliśmy, tu przejścia też nie ma, więc pewnie... O, jest co rozwalać.
Prawdopodobnie to jest jakieś antyczne miejsce, ale co tam? Wyburzamy. Co może pójść nie tak? O, kawałek kostki Luffy'ego. Co, tu mogę zejść na dół? Mogę zejść na dół. Coś tu jest ciekawego?
おっとっと。
Nie sądzę. Ale mogę.
ししし、ちゃんと伸びるな。
Cyk. O, odznaka plus czterdzieści dwa do Guts.
俺の名 はキャプテンウソップ。
Cyk, złapany od tyłu. Odzyskaliśmy techniki.
ゴムゴムのガトリン
Cyk. Gomu no. Nie, za szybko to jest. I można gum gumować razem z Luffym.
俺が相手になってやるよ。
Nie, to jest z jednego. O, mamy Zoro. Obszarowo, raz, dwa, trzy. I po walce, prawie.
今行く。圧倒的に俺が活躍し たか らといって悔しがるなよ、アホ剣士。
O, i pięknie premia do expa.
ほざいてろ、アホコッケ。
グ。俺はまだまだ強くなる。
マリモのやつには負けねえ。
力が戻ってきたな。
O, od razu się czuję silniejszy.
俺 は勇敢なる海の戦士。
力 を取り戻せ たみたいね。
Trzeci poziom, to jest dopiero. Jeszcze tylko czterdzieści i będę się czuł jak na początku gry.
俺、強 く な った気が する。でも、やった
Biednego Frankiego nie ma z nami i jako jedyny traci expa. Mm. O.
ほいっと。
I jest nietoperz. W Chinach to byłby obiad.
この程度なら俺に任せろ。
O, premia do szansy krytycznej, to lubię.
俺は負けねえ。
Gomu gomu no.
ゴムゴムのガトリン
そっちか、邪魔だ。なかなか楽しめたんじゃねえの。
Walki z bossami będę robił w normalnej prędkości, żeby się lepiej wczuć.
グ。よっしゃ
クソジジイの蹴りに近づいたか。
このキャプテンウソップに不可能などない。
To mogło być domek w jaskini. Albo nawet i całe osiedle. O, czy tam mogę walnąć? Mogę walnąć. Czy będzie jakiś...
Coś tu jest ciekawego? Tu na dole, nie? A nie, dobra, to jest tam, gdzie zaczynaliśmy, przepraszam, mój błąd. Ale to jakoś i tak, jakoś z dziwnego miejsca tam się złapałem. A, stąd z góry, dobra, już wiem. Sorki, zakręciłem się. Zawsze się gubię w takich pomieszczeniach. To jest tak duże. Oznaka plus sto trzydzieści do H P S, super. Kostka nami. Nami na nami. A nie dosięgnie. Ciekawe, jak bardzo Luffy mógłby się na dobrą sprawę rozciągnąć. Ale to mam teraz zablokowane. To się fabularnie tu muszę zawalczyć z nietoperkami.
見て、またお宝よ。
いや待て、お前にはあれが見えないのか。気持ち悪い色をしたコウモリが群がってるじゃねえか。
安心して。あんたが血を吸われてもお宝さえ手に入れば私は大丈夫よ。
大丈夫なわけあるか。
Cyk. Szybki Gatling.
ゴムゴムのガトリン
やるか。
A tu też będzie dobrze dograć kogoś z siłą, żeby to szybciej załatwić.
肩慣らしといくか。
I cyk, łopatką.
バースコート。
A nie, on nie ma obszarowych ataków, ale, ale to się...
引 かねえなら切るまでだ。
A, no dobra.
竜巻！
俺様に任せとけ。
E, dobra. To było niepotrzebne. Wybuchowa gwiazda. Pokaż, co potrafisz. Okej.
必殺火薬星。どうだ、俺だってやるときはやるんだ。こ
修行の成果が出てき
少しは 強くなれた。
I cyk, kolejny poziom.
みんなの役に立ってみせる。
やった
Od razu się czuję silniejszy.
ん。なんだ。
ナミさんを助けに行くときに邪魔したやつか。
なんて言ってるんだ、チョッパー。
コウモリが怖くて隠れてたって。
Tr- Translate Chopa. Przetłumaczy ci każde zwierzę.
隠れてた？消えてたように見えたけどな。やっぱり消えるんじゃねえか。
Jest niewidoczny jak skała. Skała.
あいつ、助けてくれてありがとうって言ってたぞ。
Okej, tu mogę zniszczyć. Nie prześwietlałem, ale wiem. Kolejne jabłuszko, pięknie. To jest twoja zdrowa przekąska, Luffy. Hmm, mogę iść tam na górę. Ale tam jest skrzynka. Jak dostać się do tej skrzynki? Czy mogę się dostać do tej skrzynki? Hmm, nie wydaje mi się. Może jak z innej strony spojrzę. Dobra. Trzeba będzie.
あ、塞がれてる。
Patrzcie, to jest chyba przejście. Mogę tu chyba skoczyć. Mogę tu skoczyć? Mogłem tu skoczyć, ale nie doskoczyłem. Okej, czyli rozumiem, że mogę wymieniać załogę w trakcie gry.
行くぞ。
Miecz kontra kraty. Wygrywa miecz.
一応切れたが、くそ、まだ腕が鈍ってやがる。
O, ale widzę, że tam będzie Luffy potrzebne, żeby to zdobyć.
よし。
Co jest? No. Wal ze mną, nietoperku.
しっしっし、暴れるぞ。ゴムゴムのガトリン
ここが正念場だ。そこをどけ。
I cyk, szybko poszło.
終わり。
Mogę zejść tu na dół, ale strasznie mnie drażni ta skrzynka. Może to mogę jakoś rozwalić? Skoro mogę zmieniać postacie, co możesz zrobić ty?
任せろ。よっ。
To nie, to chyba...
よし、
Bo tam mnie prowadzi jakoś na dół. Czy tam jest jakieś tajne przejście? Tędy zejść nie mogę. Tamtędy wydaje mi się, że szedłem wcześniej. Spójrzcie, tam jest jeszcze skrzynka. Chyba że to się jakoś później odblokowuje. Może też tak być. W sumie nie zdziwiłbym się. Dobra. Miejmy nadzieję, że po prostu będzie trzeba kiedyś tu wrócić fabularnie. Będę pamiętał, że tu zostawiłem małe co nieco. Albo duże co nieco, jak ktoś zwał. Spójrzcie, no bo tu jest jakby przejście. Spójrzcie, tam latają inne toperki. Właśnie, mogłem haki użyć. Dobra.
見られてるな。
ああ、数も多い。
な、な、な、な、何かいるのか、こんなところに。
Usopp, to są duchy. Patrzcie, jaki on jest bystry. Ja koło niego biegnę, a on mnie nie słyszy. To jest nietoperz, powinien mieć echolokację.
全員、まずはあいつを狙え。
あいつは倒すが協力するわけじゃねえ。勘
それで十分だ。
任せろ。
Cyk. To szybko pójdzie.
ゴムゴムのガトリン
O, premia expa, kozak.
覚悟しろ。鬼
Wykrwawił się.
どうした
Biedny psi wiewiórek.
バテてんのはお前じゃねえのか、アホ剣士。
グ。よっしゃ。
I cyk plus dwa poziomy, to się nazywa grinding.
クソジジイの蹴りに
ようやく感覚がも
必要な
俺の体は私の予報。
Takie expy to ja szanuję. Nie ma tu żadnego kamyka? Żadnej świecącej kostki? Nie, nie widać. Słyszę nietoperza na górze. Strasznie mnie to denerwuje.
あら、入り口に戻ってこられ たみたいね。
No, fajnie, wróciliśmy do wejścia, tylko
よし、変なのが出てくる前にここから出ようぜ。
mamy kostkę. No i chyba tak jest, że tam się potem będzie trzeba wrócić.
おい、ルフィ。
てめえらか、ずっと見てやがったのは。
そうだ、獣には火。ウソップ、あんたの技でなんとかならない？
や ってみる価値はありそうだな。
Czy Usopp da radę?
相手が強そうだからって逃げ出すわけにはいかねえ。
Poparzenie, zamrożenie, błyskawica. Okej, okej, okej. Czyli jeszcze technikami można mieć super efektywności, mogą być jak... Kamień, papier, nożyce tylko w technikach. Okej, kumam. To może być jakby... O, recepturka, gumka recepturka zagłady. To... To wygląda kozacko.
仕 方ねえ。
Aż sp...
ウソップアホーム。
Psiu! To były obrażenia emocjonalne.
竜巻。
A, szybko pójdzie. Coś mi się zdaje.
俺が
Czy tutaj jest... O. Odrzucanie. Okej. I co? Odrzuca cel na inny obszar. Ciekawe jaki.
ゴムゴムのバズーカ。
Myślałem, że wyleci poza mapę.
よっしゃ、そいつは任せたぜ。
はあ、あた。
Pokonać go z, z dzika mordercza za pomocą Luffy'ego. Okej. Ile to ma H P? Jeszcze trochę ma. Trzeba czymś... On jest też mocny. Czy zabije? Może nie zabije.
なめんじゃねえ。
Tak, ale następni już... O, jest i Luffy. Dobrze. Niech go spistoletuje.
ゴムゴムのピスト
I... Pięknie. Udało się.
ル。俺は海賊王になる男だ。こんなところで負けてらんね
Moc dzikiej morderczej wiewiórki. Ciekawe, co to oznacza. Kostka pamięci dzikiej morderczej wiewiórki.
え。よっしゃ。
Fiórki wiewiórki.
修行の成果が出てきたな。
Psiej wiewiórki.
力が戻ってきたみてえだ。
ここまで腕が上がるとは自分でも驚きだぜ。
力が戻ってくるのがわかるわ。
俺の体はさ、やったー！
Trzeba będzie odzyskać więcej sił. No i ten oto moment będzie najlepszy, by zakończyć dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia wkrótce i trzymajcie się ciepło. Na razie.